Przeglądy artystyczne w R C K U. Prezydent wyjaśnia sprawę śmieci. Dzień Bibliotekarza i Tydzień Bibliotek. Muzyczny konkurs w Stacji Miejskiej. Zaproszenie na ekowystawę. Dzień dobry, witam Państwa w piątek, dziewiątego maja. Joanna Indraszczyk-Kałwak, zapraszam na Wiadomości Raciborskie. siódmego maja w Raciborskim Centrum Kultury odbył się powiatowy przegląd wiersza i piosenki obcojęzycznej oraz mini festiwal przedszkolaków.
Grün, grün, grün ist alle meine Kleider. Grün, grün, grün ist alles, was ich hab. Darum lieb ich alles, was so grün ist, weil mein Schatz an mir ist.
Organizatorami środowych wydarzeń w Raciborskim Centrum Kultury były Przedszkole numer jedenaście oraz Przedszkole numer dwadzieścia trzy. Powiatowy przegląd wiersza i piosenki obcojęzycznej pod hasłem Mali Poligloci zorganizowano po raz trzeci. Zaczarowana scena, czyli mini festiwal przedszkolaków, ma zdecydowanie dłuższą, bo już czternastoletnią tradycję. Celem konkursów jest prezentacja twórczości artystycznej dzieci oraz ich umiejętności językowych, a ponadto także rozwijanie zainteresowań i wspieranie umiejętności prezentowania własnego talentu.
This is my father, he likes to read. This is my mother, she likes to sing. This is my sister, she likes to paint. This is my brother, he likes to swing.
Przeglądy cieszą się dużą popularnością. W tegorocznej edycji brało udział jedenaście placówek z Raciborza, Tworkowa, Bieńkowic i Pawłowa. Jurorzy mieli prawdziwą gratkę, ponieważ wszystkie występy były fantastyczne, a czternastego maja na uroczystej gali zostaną wręczone nagrody małym artystom. W imieniu organizatorów serdecznie zapraszamy na to wydarzenie, by podziwiać występy nagrodzonych dzieci.
Mieszka krecik w małym domku, nic nie widzi, krecik z łuku, nosi krecik okulary i buciki nie do pary. Krecik, krecik, zielony ma berecik, na nos okulary i buty nie do pary.
ósmego maja prezydent Raciborza zaprosił media do udziału w posesyjnej konferencji prasowej. Jej głównym tematem były opłaty za gospodarowanie odpadami.
Głośnym tematem pod koniec kwietnia była planowana podwyżka dla mieszkańców Raciborza za gospodarowanie odpadami. Radni mieli się zająć tym tematem podczas ostatniej sesji, ale ostatecznie z porządku obrad zdjęto punkt przewidziany na głosowanie nad uchwałą. Podczas posesyjnej konferencji prasowej prezydent Raciborza wyjaśnił tego przyczyny.
Wycofaliśmy ją, ponieważ i głosy ze strony radnych, i to nie tylko opozycyjnych, ale też i naszych, jak również organizacji, chociażby takich jak Raciborska Izba Gospodarcza, skłoniły mnie do tego, żeby jeszcze sprawę lepiej wytłumaczyć i, i powiedzieć, dlaczego, dlaczego chcemy podjąć taką, a nie inną uchwałę. Zresztą w międzyczasie spotkaliśmy się z zarządem Region, Raciborskiej Izby Gospodarczej i przedstawiliśmy nasze stanowisko. No i też przygotowaliśmy dodatkowe materiały dla radnych, tak żeby na najbliższej sesji można było wrócić do tego tematu.
Przypomnijmy, że raciborzanie obecnie płacą za śmieci dwadzieścia jeden złotych miesięcznie. Po wprowadzeniu zmian opłata za jednego mieszkańca wyniesie dwadzieścia siedem złotych.
Ona jest no też po, poniekąd efektem tego, że przez ostatnie pięć lat mój poprzednik z politycznych powodów no nie dokonywał żadnych podwyżek, bo wiadomo, że podwyżki nie są niczym przyjemnym i to nie jest decyzja, którą podejmuje się łatwo. No ale sam system zbierania odpadów musi się bilansować. No my nie jesteśmy w stanie tego robić za darmo. Na pewno nie chcielibyśmy, żeby w Raciborzu była sytuacja taka jak w przysłowiowym Neapolu, gdzie zalegały na ulicach sterty śmieci. Odpo- odpowiedzialność za miasto i za stan sanitarny miasta i komfort życia mieszkańców powoduje, że te sześć złotych podwyżki musimy wprowadzić, ponieważ przez te, jak powiedziałem, ostatnie pięć lat tych podwyżek w ogóle nie było.
Prezydent przypomniał także, że ostatnia podwyżka wprowadzona przez jego poprzednika Dariusza Polowego zmieniła opłaty z trzynastu złotych i pięćdziesięciu groszy na dwadzieścia jeden złotych.
Warto też powiedzieć, że w tej stawce dwadzieścia siedem złotych mieszkańcy nie uzyskują tylko możliwości jakby oddawania odpadów tych, które my mamy w gospodarstwach domowych, ale również mają możliwość oddawania na PSZOK-u za darmo wszelkiego rodzaju opon, gabarytów, gruzu, tych zielonych odpadów.
W konferencji wziął także udział przewodniczący Rady Miasta Mirosław Lenk oraz naczelnik Wydziału Komunalnego Mariola Wierzbicka. Mirosław Lenk zaprezentował dane dotyczące dochodów i wydatków związanych z gospodarowaniem odpadami. Tłumaczył tym fakt, iż podwyżka jest nieunikniona. Prezydent natomiast dodał, że zapewni ona stabilne funkcjonowanie systemu.
W czwartkowe popołudnie świętowali bibliotekarze. Z okazji Dnia Bibliotekarza i Bibliotek pracownicy Raciborskiej Czytelni spotkali się, by podsumować cały rok pracy. ósmego maja obchodzony jest Dzień Bibliotekarza. Na przestrzeni lat zawód ten znacznie się zmienił, dlatego zapytaliśmy dyrektorkę Miejskiej i Powiatowej Biblioteki Publicznej imienia Ryszarda Kincla w Raciborzu o to, kim dziś jest bibliotekarz.
Dzisiaj bibliotekarz to, to taki omnibus. E, właściwie to bibliotekarz musi umieć wszystko, czyli znać się na literaturze to podstawa. Tak, pani przychodzi i proszę mi polecić jakąś dobrą książkę. Musi potrafić pracować z dziećmi. Podejście do dzieci jest bardzo ważne. Podejście do seniorów. Seniorzy bardzo często przychodzą do biblioteki nie tylko po książkę, ale też po to, żeby porozmawiać z kimś. Warsztaty, zdolności plastyczne, zdolności organizacyjne, logistyczne, żeby to wszystko razem połączyć. Przecież w filiach pracują pojedyncze osoby, które nie dość, że wypożyczają książki, to jeszcze organizują wiele, wiele zajęć.
A tych w Bibliotece Głównej i jej filiach nie brakuje. Okazją do wymiany doświadczeń i podsumowań było spotkanie zorganizowane z okazji Święta Bibliotekarzy.
Raz w roku Dzień Bibliotekarzy i Bibliotek obchodzimy zawsze uroczyście. Krócej pracujemy, ale pracujemy dla czytelników. Jesteśmy dzisiaj otwarci od ósmej do trzynastej, natomiast o czternastej mamy uroczyste obchody Dnia Bibliotekarza, na które zaprosiliśmy władze, instytucje współpracujące, wszystkich bibliotekarzy z bibliotek powiatowych, czytelników. W trakcie spotkania z naszymi gośćmi chwalimy się oczywiście tym, co działo się w zeszłym roku, a działo się dużo, bo były i projekty, i spotkania autorskie, i były działania w ramach budżetu obywatelskiego. Także myślę, że biblioteka w dalszym ciągu prężnie działa, a pracownicy sprawdzają się, co jest cały, cały czas podkreślane przez czytelników i przez osoby, które nas odwiedzają.
I warto wspomnieć, że także ci odwiedzający bibliotekę mają okazję do świętowania, bo właśnie rozpoczął się Tydzień Bibliotek. Raciborska jednostka przygotowała szereg atrakcji.
Rozpoczęliśmy już w środę, siódmego maja, od wernisażu malarstwa Anny Żychskiej i na tą wystawę zapraszamy serdecznie, można ją oglądać do końca maja. W sobotę o godzinie osiemnastej w bibliotece przy ulicy Kasprowicza dwanaście odbędzie się spotkanie ze Zbigniewem Parafianowiczem Autorem książki Polska na wojnie, które poprowadzi Beno Benczew. A w niedzielę gratka dla wszystkich miłośników nie tylko książek, ale również aktywnego spędzania wolnego czasu. Pobiegniemy w trzecim biegu z książką, w tym roku biegu wyjątkowym, bo będzie to bieg charytatywny. Będziemy zbierać pieniążki na leczenie Liwii Chomiczewskiej, która jest córką przyjaciółki naszej biblioteki Patrycji Chomiczewskiej, która prowadziła u nas niejedne warsztaty i zajęcia z jogą.
Bieg rozpocznie się o godzinie szesnastej, a biuro zawodów będzie otwarte od piętnastej trzydzieści. Organizatorzy przygotowali także dodatkowe atrakcje i zachęcają do udziału w wydarzeniu. W poniedziałek natomiast w Stacji Młodych wernisaż wystawy puzli Jana Świerczka, a wielki finał Tygodnia Bibliotek w środę.
W środę o godzinie osiemnastej Krzysztof Wielicki tutaj na naszej bibliotecznej scenie na Kasprowicza dwanaście, himalaista, który opowie o swoich wędrówkach, zaprezentuje również książki, bo jest autorem także książek. Myślę, że na to spotkanie nie trzeba szczególnie zachęcać, ale będzie to taka nasza wisienka na torcie w tym ogólnopolskim tygodniu bibliotek.
Bonusem dla czytelników, którzy zapomnieli o tym, że wypożyczyli książki, jest udzielana w czytelni amnestia.
Wystarczy się zgłosić do dowolnej filii lub oddziału biblioteki i do końca maja te kary będą anulowane. Jeżeli już ktoś otrzymał upomnienie, no to wtedy trzeba będzie koszty pokryć upomnienia, natomiast kara sama zostanie anulowana. Warto skorzystać. I dodam jeszcze, że w ramach prezentu dla czytelników są nadal dostępne kody Legimi.
Rozdawane są one bezpłatnie, ale pracownicy czytelni zachęcają do wsparcia biblioteki symboliczną cegiełką, a my zachęcamy do odwiedzenia w najbliższych dniach biblioteki, bo będzie się działo. ósmego maja w Stacji Miejskiej ruszył lokalny program muzyczny inspirowany talent show The Voice of Poland. Ludzie kochający śpiewać będą rywalizowali o tytuł najlepszego głosu lokalu.
Witam jury, witam organizatorów pierwszej edycji The Voice of Stacja Miejska jeden.
Konkurs jakby jest konsekwencją tego, co się dzieje co czwartek w tym lokalu, czyli takiego tradycyjnego karaoke, które już tutaj kilkanaście lat istnieje, w, w, wcześniej w piwiarni Warki, w tej chwili w Stacji Miejskiej. To oczywiście inspiracją był ten muzyczny show wokalny, telewizyjny The Voice of Poland. I no jakby stąd też pomysł takiej rywalizacji w formie, powiedzmy sobie, zabawowej.
Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song.
A w sumie trzeba było spróbować czegoś nowego. Gdzieś tam lubię śpiewać, więc chciałam spróbować swoich sił, a byłam tutaj raz na karaoke i tak czuć tutaj tą bardziej dobrą zabawę niż to takie, niż to taki stres związany z bra- braniem udziału w konkursie, więc wydaje mi się, że, że to była dobra decyzja.
Mama, mama, mama ostrzegała, będziesz sama, sama. Wianki zaplatała, kiedy księżyc blaskiem zajrzy wszędzie. Twój kochany znowu nie przybędzie.
Zdecydowałam się po raz drugi do tego wejść, ponieważ naprawdę jest super atmosfera. Można poznać wspaniałych ludzi, bawić się super i, i tym, co tu robimy, tym śpiewem, tym, tym lokalem, bo naprawdę jest fajnie, jest taki, no, no super.
Wszystko byłoby inne, gdybyś tu była, ja wiem. Nie tak trudne i dziwne, gdybyś tu była, ja wiem.
W jury są laureaci pierwszej edycji, która była w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli Martyna Samek, Julia Anna Parzonka i Celina Kowalewska, która wprawdzie nie brała udziału w, udziału w tym pierwszej edycji, ale jest doświadczoną wokalistką, tutaj taką lokalną, śpiewającą D J-ką.
Twelve years of my life and still trying to grab that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was man of this brotherhood of man, for wherever that means.
Szukamy głosów na pewno nietypowych, osób, które śpiewają e, niesztampowy repertuar. E, No i zobaczymy, co się tutaj wydarzy, bo tak naprawdę nie wiemy, czego się spodziewać, nie znamy wielu osób z listy, nie wiemy, jak śpiewają, więc zobaczymy, co nam przyniesie ta edycja.
I pray that he would finish, but he just kept right on.
Na pewno wysokiego poziomu muzycznego, bo zawsze taki był. Czasami zwykłe karaoke potrafi się no, zmienić w jeden wielki, piękny, wspaniały występ. Przychodzą do nas osoby, które y, śpiewają profesjonalnie i przychodzą też osoby, które chcą spróbować swoich sił, chcą się z nami pobawić i są u nas po raz pierwszy. Takie też również chętnie witamy u nas.
Mama, mama, mama ostrzegała, będziesz sama, sama. Wianki zaplatała, kiedy księżyc blaskiem zajrzy wszędzie.
Spodziewam się, że dam z siebie wszystko, ale tak czy siak mog- mogę nie spełnić moich oczekiwań, ale wydaje mi się, że tak czy siak będzie dobrze. A jeśli chodzi tutaj o organizację tego wydarzenia, to nie mam bladego pojęcia, czego się spodziewać, bo jestem tutaj pierwszy raz.
And I say, hey, yeah, yeah, hey, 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 I say hey, what's going on?
Głośniej, kochani!
Program jest bardzo podobny, są eliminacje, więc jest w tej chwili szesnastu uczestników zapisanych, podzielonych na dwie grupy. I z tych szesnastu uczestników trzyosobowe jury wyłoni kolejną grupę, która będzie uczestniczyła w duetach.
And I say hey, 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 hey. I say hey.
Będą bitwy w duetach, będziemy też losować piosenki, więc wykonawcy nie będą do końca wiedzieli, co, na co trafią tak naprawdę. Będą musieli później ćwiczyć we własnym zakresie, żeby się tutaj pokazać. No a później finał, pół, najpierw półfinał, później finał, więc zobaczymy, co sobie wybiorą na te piosenki swoje.
Gdzieś ty była, kiedy było trzeba miłemu śluby dać, tańczyć i wino lać. Biedna myślała, że ma jeszcze na to czas. Myślę, że ta edycja przyciągnie więcej ludzi i będzie wesoło, będzie zabawa, będzie się działo. Racibórz w końcu zaczyna żyć, nie? Także mi się to podoba, że są takie akcje i chwała ludziom za to, że robią takie akcje.
Ja się w ogóle bardzo cieszę, że stacja e, miejska chciała zrobić coś takiego em, i, i że jest ta druga edycja, że jesteśmy i że udało się to wszystko zorganizować, że był fajny komu- e, komitet, który, który się podjął tej organizacji.
Wiem, że ciągle próbowałeś pomóc, wiem, że miałam twoje słowa za nic, wiem już. Myliłam się.
Zapraszamy co czwartek na The Voice of Stacja Miejska dwa, by wspierać tutaj uczestników, którzy, którzy biorą udział w tym, w tym konkursie wokalnym. Po tych zmaganiach jest tradycyjne karaoke, można pośpiewać, można się pobawić, można nawet tańczyć, można korzystać z baru. Fajna, dobra atmosfera.
Już jutro po pięciu latach przerwy powróci flagowe wydarzenie w gminie Pietrowice Wielkie. Dwudziesta jubileuszowa ekowystawa odbędzie się pod hasłem Dom i ogród przyjazny środowisku. Ekowystawa po raz ostatni odbyła się w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Organizację kolejnej uniemożliwiła pandemia w roku dwa tysiące dwudziestym, a później nie wracano do tej tradycji przez kolejne cztery lata. Wójt gminy Pietrowice Wielkie postanowił jednak, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty to najwyższa pora, by znów spotkać się i rozmawiać o ekologicznych źródłach ciepła. I tak jubileuszowa wystawa odbędzie się w weekend dziesiątego i jedenastego maja.
W programie konferencja edukacyjna pod patronatem Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, strefa wystawowa i Wielka Biesiada Śląska. To w sobotę. W niedzielę natomiast w Centrum Kulturalno-Społecznym w Pietrowicach czekać będzie na Państwa stu wystawców, a także bogata oferta kulturalna. Gwiazdą wieczoru będzie zespół Enej, a szczegółowy program wydarzenia dostępny jest na stronie internetowej gminy Pietrowice Wielkie. Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od dziewiątej do dziewiętnastej oraz Opawska trzydzieści trzy, całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu przez całą dobę. To wszystko, co dziś przygotowaliśmy w tym programie. Na kolejne wiadomości zapraszam we wtorek, a już teraz życzę Państwu wspaniałego weekendu. Do zobaczenia.